Siema, Hudy. No, zeszło ci. Co tak długo, już siedzę godzinę. Sorry, roboty w kuźni co niemiara. Nie zostawię staruszka samego. Musiałem zostać trochę dłużej. O, a co to za skrzyneczka? Opijamy coś? Podwyżka? Nie no, sobie i Wandzie kupiłem, żeby ją powitać należycie. A ty coś masz dla niej? Jak to? Wandzie? No Wandzie wraca dzisiaj z miasta na wakacje. Co ty nie wiesz? Nie, dobra, Hans, ja muszę spadać. Na razie, cześć, pa. Dobra, jak tam chcesz.
Przystanek Marina. Następny przystanek cmentarz. Przystanek końcowy.
Cześć, Wanda.
Cześć, Hans. Ach, pomożesz mi z tym?
Pewnie. Co tam przywiozłaś?
Prezenty. Zobacz, ten duży jest dla ciebie.
Ojo, Tiwik. Dzięki, działa?
Przekonajmy się.
Zegary wymierzają mi czasy, a ja zawsze na to mam, na to środek doraźny. Wskazówki uciążliwe jak trzaski, a...
Zajebiste.
No. Hehehe.
Kto tam?
To ja, Wanda. Wpuścisz mnie?
Pewnie, wbijaj.
O, nic się tu nie zmieniło. Jak tam, Chudy? Co słychać w Marinie?
Odkąd to się tak Mariną interesujesz?
A przecież jestem stąd.
Ta, teraz to jesteś z miasta. Może lepiej tam wróć, skoro ci tam tak dobrze.
Że co? Wiesz co, Chudy? Kiś się tu w swojej kanciapie. Wszystkiego najlepszego. A jak ci przejdzie, to się odezwij. Nara.
Siema, Chudy. Siema. Aha. Jak tam na studiach, Wanda?
A, nawet spoko.